Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyx i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Twierdzę. Moi drodzy, w poprzednim odcinku udało nam się bez większych problemów przejść tą misję. Jednak tym razem napotkamy na misję, której się obawiałem, która już nieraz sprawiła mi spory problem. No i tak samo było tym razem, nie da się ukryć. Nie jestem jakiś wybitny w te klocki, tak więc no, tak wyszło jak wyszło. W każdym bądź razie, zresztą dalej wam powiem, posłuchajmy w ogóle, o co chodzi. Rozpocznijmy misję. Misja 15. Wytyczając nowy szlak. <laughs>
Wilk wciąż podąża twoim śladem. Natomiast twoje wojska coraz bardziej odczuwają trudy licznych bitew. Zdecydowałeś, że nadszedł czas, aby odnaleźć spokojny zakątek, w którym mógłbyś podreperować siły. Idealnym miejscem były bagna leżące po drugiej stronie ziem Wieprza. Ponieważ Wieprz ze swą armią przebywał z dala od macierzystego zamku, uznałeś, że lepiej opanować jego warownię niż stawać twarzą w twarz z siłami wilka. Przedrzyj się przez ojczyste hrabstwo Wieprza i ukryj się na bagnach leżących za nim. Będziesz musiał uderzyć szybko i bezwzględnie, zanim Wieprz ze swymi głównymi siłami powróci na ratunek. Taranem rozbij bramę zamczyska Wieprza w drzazgi, rozpędź na cztery wiatry garnizon i skryj się pośród bagien.
No, nie da się ukryć, że ta misja już od dawna mnie tutaj trochę martwiła i bałem się, co będzie, gdy do niej dojdziemy, ponieważ nie wiedziałem, jak ją nagrać. No i tak było tym samym. Próbowałem nagrywać inaczej, swoim sposobem jakoś to przejść. Nie wychodziło mi to. No i koniec końców znalazłem na YouTubie, na kanale Stronghold.net z tym użytkownikiem, także będziemy grać w Twierdzę Krzyżowiec. Udało mi się znaleźć pewną taktykę, takie trochę oszukistyczne takie, no nie za bardzo takie, no takie trochę oszukane, wolałbym to w normalny sposób jednak przejść, no ale trudno, nie wiem, nie umiem, nie umiem, no po prostu nie umiem. Zrobimy tak, jak on tam polecał, już z góry mówię, że to nie jest moja taktyka, ja tego nie wymyśliłem, ja tego triku nie odkryłem. To jest, prawda, tamtego użytkownika. No tak więc misja jest prosta, logiczna. Wleźć na zamek, rozdupcyć wszystko dookoła i wyleźć z zamku. No wyleźć już nie musimy, bo tam sami już wylezą po cutscence. W każdym bądź razie rozpocznijmy. Ja sobie tempo od razu zwolnię, bo zanim ja tu wszystko ogarnę, to troszkę potrwa.
Możesz na nas liczyć.
Początkowo przegrupujemy sobie, prawda, jednostki.
Dokąd idziemy?
Jakoś tak mniej więcej z jajcami.
Wyruszamy!
Czego?
W sumie ci to mogą stać, albo lepiej nie, niech idą tutaj.
Tak jest, szef. Tak. Ruszać!
Kusznicy sobie stoją, tarana sobie tu ustawimy.
Taran gotowy.
No i przyspieszmy tak na 50, niech będzie 50. No i jaka jest moja taktyka? No moja taktyka jest taka, żeby najpierw
Uwaga!
Jakieś polecenia?
kusznikami i łucznikami podejść tutaj, na tej górce.
Już tam zmierzamy.
I z tej górki jest taki mały triczek, ponieważ jesteśmy w stanie... Poczekajcie, bo jeszcze musimy najpierw użyć drabiniarza, żeby tych wszystkich łuczników i kuszników przybliżyć tutaj jak najbardziej do krawędzi.
Okej, sir. Pędzę najszybciej jak mogę.
I w tym momencie, kiedy oni już będą tak blisko krawędzi, my mamy jakieś minimalne szanse, żeby ich
Czekamy na rozkazy.
Tak, sir. Już się robi, sir.
strącić, tylko musimy tutaj... O, spokojnie.
Oczywiście.
Może jeszcze przeżyję.
Pędzę najszybciej jak mogę.
Fuck, a taka dobra drabina była. No trudno, ale zobaczcie, wszyscy podeszli jak najbliżej tutaj... No najbliżej krańców wieży, bliżej nas najzwyczajniej w świecie. Dobra, poczekamy ten atak tutaj, te grubaski tutaj spędzimy. No i słuchajcie, no musimy tutaj wleść, rozdupcyć wszystko dookoła i jakoś tam pójdzie. Jak się uda, to jest fajnie, a jak nie, to będziemy mieli problemy i nagrywam jeszcze raz. <laughs> Oby nie. No i dobra, słuchajcie, tu jest taki myk, że trzeba do odpowiednim miejscu się jak gdyby zebrać.
Tak? Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości. Łuk będzie ci służył. Panie. Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
I oni...
Jakieś polecenia?
O, za daleko.
Czekamy na rozkazy. Tak?
O.
Łucznicy w gotowości.
Strzelają, ale dobra. Dobra, to jest dobre miejsce, tylko musimy ich teraz
Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast.
w pewnym sensie dobrze ich tutaj pogrupować.
Mój panie.
Jak najbardziej skupieni w jednym muszą być.
Jakieś polecenia?
W jednej kupce.
Czekamy na rozkazy.
No to w łatwy sposób wystarczy na sztopa nadosić już.
Tak? Wyruszamy.
No tak troszkę, wiecie, czas leci, nie? Słuchajcie, tutaj musimy się także spinać, bo ten czas jest również ważny w tej misji.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Nie mamy go za wiele. Oni się zaraz zaczną rozłazić.
Panie. Już tam zmierzamy. Jakieś polecenia?
Dobra, i sprawdźmy, czy z tego miejsca...
Czekamy na rozkazy.
I teraz zamierzamy tutaj.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Oni będą strzelać niby za wieżę, ale na pewno ci również dostaną. O, widzicie, i w pewnym momencie, no, za jakieś 10 do 15 minut zostaną zniszczeni. To jest bardzo przydatne. Ci kusznicy naprawdę nam tutaj przeszkadzają i są denerwujący. Nie da się ukryć, że oni tutaj są naprawdę zbędni. No i potem od razu polecimy włócznikami, zakopiemy fosę. Jak fosę zakopiemy, podlecimy zaraz taranem, pałkarzami, rozdupcymy, włazimy, taran i tak dalej, i tak dalej. Już potem będzie z górki. Mam nadzieję, że to wszystko jakoś w miarę się uda z jajcami to zrobić. Nie będzie to jakiś super emocjonujący odcinek, no ale ja zawsze miałem problemy z oblężeniami, nigdy tego specjalnie nie umiałem, nie potrafiłem, jeżeli nie mogę ja sobie sam ustalić, jakie jednostki bym chciał, tylko to, że gra mi tutaj podsuwa. No tymi jednostkami tak ładnie tutaj zrobisz, tak oczywiście ja bym zrobił, ale gdybym mógł sam sobie ustawić, jakie jednostki by mi się przydały do tego ataku. Co jest z tym kolesiem?
Dobra, jeszcze raz. Trzeba jakiegoś samobójcę.
Mój panie?
Bo za daleko mi są.
Już się robi, sir.
No gincie ciu jeden, no.
Tak, wasza wysokość? Oczywiście.
No zabijcie go, kurde, no już ma resztkę życia.
Pędzę najszybciej jak mogę. Już się robi, sir.
O, łucznik podszedł.
Oczywiście. Pędzę najszybciej jak mogę.
Spierdzielaj!
Już się robi, sir.
Może uda mu się, leć, panie, Kurde, kolejna drabina, a taka dobra. No strzelajcie, strzelajcie. O, jeden poszedł, jeszcze ten. Zaraz dochodzą następni, ale to dobrze, potem będzie mniej tam na... Mniej do zabicia na ziemi, więc spoko. Tylko znowu będę musiał pewnie podejść tym. A ten już sam podlas, no ale dawajcie tego drabiniarza jeszcze jednego.
Chyba jesteśmy gotowi. Wracamy do domu?
Nie.
Oczywiście.
Do nieba, mój drogi, do nieba.
Pędzę najszybciej jak mogę.
Szybko biegnij, to pójdziesz do domu. Tylko szybko, szybko.
Już się robi, sir. Oczywiście. Pędzę najszybciej jak mogę. Już się robi, sir.
Jak ci się uda przeżyć, to cię rozwiążę i pójdziesz do domu. Jak ci się uda przeżyć.
Okej, sir.
Uda ci się, uda ci się, uda ci się, udało ci się.
Tak, sir.
Rozwiążę cię do domu.
Dziękujemy ci, panie.
Widzicie? Jeszcze mi podziękował, kochany. Dobra, już zaraz skończymy. Z tą wieżą ja sprawdzę na czas. No, tak sobie. Zdążymy. Ja pamiętam kiedyś inaczej to przechodziłem, ale ten sposób jest faktycznie dobry. <laughs> No, łatwy. Idzie przejść. Bez problemu.
Tak?
A tym moim to taki, wiesz, raz się uda.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
No on jest taki, no raz się uda, raz się nie uda i takie, wiecie, no może się udać, może się nie udać i... Trzeba naprawdę... Tutaj to jest naprawdę dobry zameczek jest bardzo dobrze zbudowany, dlatego jest tutaj też ciężko ogarnąć.
Łucznicy w gotowości. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
No czemu nie trafiacie, no panowie? Już kurde, co jest z wami? No, teraz się udało, pięknie. Ech, trochę to trwa długo, naprawdę. Mam ich chyba źle ustawionych. Dobra, jeszcze parę. Jeszcze raz, jeszcze jeden strzał i go nie ma. Jest, okej, spoko. Teraz tego na wieży.
Mój łuk będzie ci służył.
Teraz tego na wieży. Musimy się trochę przesunąć chyba.
Panie!
No, tak myślałem.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Już będą nawalać, no ale trudno. Mam nadzieję, że tylko do tych kilku. No, do tych kilku, spoko. O, tamten zaraz zginie.
Jakieś polecenia?
O, dobre, ej, dobrze są nawet ustawieni. Dostaje im się. Jest dobrze. Tych na wieży, tych kuszników jeszcze bym tylko chciał zniszczyć, potem, no z tymi już się pomęczymy. Ale tych bym chciał zniszczyć. Tylko musimy jeszcze trochę chyba podejść.
Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Dobra, tam, nieważne, strzelają, trudno.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Nie mogę wycelować, ser.
To nie celuj, strzelaj.
Tak?
Dobra, oni tylko tych, co się za bardzo wysunęli, rozwalą.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Mam nadzieję. Zaraz go nie będzie. Tak więc spoko. No dalej, panowie! Z jajcami to robić!
Łucznicy w gotowości.
Dobra, bo mi rozwalicie wszystkich, no. Dobra, ten już nie może strzelać. Jest, zaraz będzie po nim. Dobra, słuchajcie, koniec tego.
Zawsze Ależ to gdzie jest moja łopata?
Idziemy już tymi kopać. Taranem już sobie pojedziemy.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Zanim on się tam ogarnie, to trochę potrwa. Teraz trzeba uważać, żeby ci się nie rozłazili, bo jak ci się zaczną rozłazić, to jest koniec.
Mój łuk będzie ci służył.
Oni muszą kopać tylko i
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
wyłącznie przy bramie, to wtedy
Możesz na nas liczyć.
szybko to odkopią, a inaczej to będą tak... O, już dostają, ale to spoko, to tam spoko.
Dokąd idziemy? Wystarczy kopać fosę.
Wszyscy tu kopać, tu kopać, panowie, tu kopać.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co...
Zmoczę sobie moje buty.
Gdzie jest moja łopata? Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy? Tak głęboko?
Nie rozłazić mi się.
Kopać fosę. Dokąd tym razem?
Zmoczę sobie moje buty.
Powiedz tylko, gdzie jest moja łopata? Możesz na nas liczyć.
Gdzie tam leziesz? Tu kop.
Dokąd kopać fosę? Zawsze tylko nie będzie.
No kopać, kopać, ale tutaj, nie tam.
Zmoczę sobie ubrania.
Dokąd tym razem? Moje buty przemakają. Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Gówno mnie to obchodzi. Dobra. Nie, taran na fosę.
Taran gotowy. Zaraz to rozwalę.
Możesz na nas liczyć.
Rozwalać.
Z masłem.
I podlatujemy już tym.
My są czego ci trzeba?
Już podlatujemy tymi.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Tutaj podejdziemy łucznikami już. Mamy tylko paru tutaj. Zobaczcie, tak więc ze spokojem uda nam się wlecieć.
Taran gotowy.
Ci muszą się trochę pospieszyć, bo jak...
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
No się znacznie musicie pospieszyć, panowie.
Jakieś polecenia? Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Ale nie tak, panowie. Dobra, nieważne. No, zgincie sobie może.
Ruchy, ruchy!
Już są.
Nie w taran, nie w tarana, nie w tarana, taran odsuń się. Dobra, spoko.
Tak jest.
Teraz szybko na wieżę.
Gotowy.
Taran już tam.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Łucznicy również tutaj. Ale nie wszyscy, nie wszyscy, tylko tamci.
Przecież oni są tchórzem podeszli. My są pałkarze.
Dobra jest, oni sobie tam dadzą radę. Na całe szczęście pałkarze, a łucznicy, no to tutaj pałkarze zdecydowanie przeważają.
Gotowy. Zaraz to rozwalę.
I teraz słuchajcie, teraz ja sobie trochę zwolnię na 40. Teraz wystarczy rozwalić bramę i pozostałymi jednostkami jak najszybciej się rozdzielić na wszystkie wieże i porozdupcać, co się porozdupcać da.
Czego ci trzeba? Chłopaki, chłopczeni.
Mam nadzieję, że się uda. Wydaje mi się, że już nie powinno być większych problemów.
Co znowu?
Tych możemy sobie jeszcze tu wziąć.
Ach, to tylko taki mały.
Się przydadzą. Okej, i szybko wchodzimy.
Prosta sprawa.
Nie, nie tak, nie tak, nie tak.
No to
Tu włazić, włazić do góry.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Włazić do góry. Wy już tam, na boki, na boki.
dokąd idziemy? Tylko nie będzie prosto.
Teraz wy ci, tutaj.
Tylko nie będzie takie proste.
Wy tam nie, tam olał taran.
Dokąd tym razem?
Tu za dużo polazło. Wy tam, wy tam.
Nadchodzimy.
Dobra jest, daliście sobie radę, spoko, pięknie. Wy już biegniecie tutaj, tutaj już biegniecie na kolejną wieżę.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Na kolejną wieżę, tak jest, biegnijcie. Dobra, wy już tu, lecicie na środeczek, lecicie na środeczek.
Rusz!
Tam nie ma lorda, można wbijać jak najbardziej.
My są pałki.
Dobra jest, już się udało, udało się, słuchajcie, ta taktyka jest naprawdę dobra.
Ruchy, ruchy. Możesz na nas liczyć.
Mi ta misja nigdy nie wychodziła, a to widzę bez większych problemów się da przejść faktycznie.
Czego ci trzeba?
Dokąd idziemy?
I tutaj już na tych łuczników. Jeszcze grubą lady jakbyście załatwili, to już w ogóle byłbym content.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego?
Dlaczego nie biegacie, panowie? Sprintem wszystko powinno się odbywać. Sprintem!
Nadchodzi.
Ile tam? Knur, no, wyrobimy się. I po zabawie. Tak jest, udało się, słuchajcie. Tak jak już mówię, to nie jest moja taktyka.
Wróg został wiadomość od wieprza.
Ja żem to ściągnął z internetów. Sam bym nie dał rady.
Zadzierasz ze mną.
Nie umiem inwazji w żadnym wypadku.
Zapłacisz za to. Zapłacisz.
Ale ważne, że się udało i możemy dalej kontynuować grę. Ale to już nie dzisiaj. Na dzisiaj planowałem tylko i wyłącznie tą misję.
Zwycięstwo!
A my sobie idziemy odsapnąć trochę na bagienkach. No ale sprawdźmy, co tam dalej.
Rozbili mój dom. Będę na nich polował jak na psy.
Co to był za kwik?
Oni długo będą potem żałować tego, co mi zrobili. Najpierw porozwieszam ich na drzewach. Potem będę przypalał im stopy. W końcu połamię im nogi. A jeszcze później...
Największą torturą jest to, że muszę na ciebie patrzeć.
Twoi ludzie przemaszerowali prawie cały kraj wzdłuż i wszerz i są bliscy wyczerpania. Aby dać im nieco wytchnienia, rozbiłeś obóz w głębi bagien. Wiele ziem, które podbiłeś, z powrotem trafiło w ręce ciemiężycieli, ale w sercach zabłysnęło nowe światełko nadziei. Oto wieść niosła, że do kraju powrócił prawowity król.
O! No to ładnie. No słuchajcie, nie jest to... No nie wygląda to zbyt ochoczo cały czas w naszych rękach. No są słabe, biedne ziemie, które faktycznie nie mają jakiegoś znaczenia. No ale trudno. Koniec końców knura wykończymy, wilkowi łeb urżniemy i będzie po grze. Dziękuję wam bardzo, moi drodzy widzowie. Dzisiaj tylko i wyłącznie przeszliśmy sobie przez zamek wieprza, a w następnym już na pewno będziemy się z nim mierzyć. No, raczej to on będzie nas atakował, ale w każdym bądź razie czeka nas na pewno niezapomniana misja. Tak więc ja już wam bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam was na kolejne odcinki. Do widzenia, cześć!